Wyobraź sobie, że masz osiemdziesiąt lat, może więcej, i budzisz się pewnego ranka przy odgłosie ptaków za oknem. Słońce wchodzi przez zasłonę, którą pamiętasz jeszcze z czasów, gdy dzieci były małe. W domu cisza, ale nie taka pusta, tylko spokojna, jakby życie wreszcie pozwoliło ci zwolnić. I nagle pojawia się pytanie, które wielu starszych ludzi zadaje sobie w głębi serca. Co teraz? Co jeszcze jest dla mnie ważne? W Polsce często mówi się, że po osiemdziesiątce człowiek ma już swoje za sobą, wychował dzieci, przepracował życie, przeżył co trzeba. Ale czy to naprawdę oznacza, że teraz można tylko czekać? Otóż nie. Właśnie teraz, po osiemdziesiątce, zaczynają się lata, które mogą być jednymi z najszczęśliwszych, jeśli tylko wiesz, na czym się skupić. Kiedyś w polskich domach starsi ludzie mieli swoje jasne miejsce. Przy piecu, przy stole, w ogrodzie, w kościele. Babcie opowiadały historie wnukom, dziadkowie naprawiali rzeczy, którym nikt inny nie poświęcił czasu. Ich obecność dawała rodzinie stabilność, ciepło, mądrość. Dzisiaj świat pędzi szybciej, dzieci mieszkają w innych miastach, wnuki patrzą w telefony, a człowiek po osiemdziesiątce czasem czuje się jak ktoś, kto został z boku. I właśnie tutaj zaczyna się nieszczęście nie od choroby, nie od wieku, ale od poczucia, że nie ma się już po co wstawać rano. Dlatego w tym filmie porozmawiamy o pięciu rzeczach, na których warto się skupić po osiemdziesiątce, żeby uniknąć tego smutku i poczuć w sobie jeszcze iskrę radości, sensu i szczęścia. Pierwszą z tych rzeczy jest coś, o czym rzadko się mówi, a co jest fundamentem spokojnego życia w każdym wieku, ale szczególnie po osiemdziesiątce. To poczucie, że wciąż masz swoje małe rytuały, które należą tylko do ciebie. Nie chodzi o wielkie plany ani podróże dookoła świata, tylko o to, co robisz każdego ranka. Czy wstajesz z myślą kolejny dzień do przeczekania, czy może z myślą dzisiaj zrobię coś dla siebie. Może to będzie spokojna kawa przy oknie, może przeglądanie starych zdjęć, może krótka modlitwa albo kilka minut z gazetą i krzyżówką. Wielu ludzi po osiemdziesiątce rezygnuje z takich małych przyjemności, bo myśli, po co, skoro i tak nikt tego nie widzi. A przecież właśnie te ciche, niewidoczne chwile dają poczucie, że dzień ma sens, że to wciąż twoje życie. Kiedyś w Polsce poranek zaczynał się naturalnie, trzeba było napalić w piecu, wypuścić kury, przynieść wodę ze studni. Te czynności nadawały rytm dniowi. Dzisiaj wszystko jest prostsze, ale przez to łatwiej stracić ten rytm. Dlatego tak ważne jest, żeby po osiemdziesiątce świadomie stworzyć sobie mały, codzienny rytuał, coś, co mówi, to jest mój czas, mój sposób na dzień.
To może być zapalenie świeczki przy obrazku, posłuchanie ulubionej muzyki, nakarmienie ptaków za oknem, telefon do starego przyjaciela. Nieważne co, ważne, że należy do ciebie i powtarza się codziennie. Taki mały nawyk działa jak kotwica. Przypomina, że życie toczy się dalej, że wciąż masz w nim swoje miejsce. Drugim punktem, na który warto zwrócić uwagę, jest relacja z drugim człowiekiem, nawet jeśli to tylko jedna osoba. Po osiemdziesiątce często zostaje się sam. Mąż czy żona może już odeszli, dzieci mają swoje życie, przyjaciele z lat młodości też powoli odchodzą. I wtedy łatwo zamknąć się w czterech ścianach i myśleć, nikt mnie już nie potrzebuje. Ale prawda jest inna. Ludzie wciąż potrzebują kontaktu, ciepłego słowa, uśmiechu niezależnie od wieku. Czasem wystarczy krótka rozmowa z sąsiadką na klatce, telefon do wnuczki, kilka zdań wymienionych z panią w sklepie. Te drobne kontakty to jak małe okienka, przez które wpada światło do serca. Wiele osób po osiemdziesiątce myśli, że już nie ma o czym gadać z młodszymi, że ich sprawy są nieważne, przeszłe. Ale to nieprawda, o wystarczy się dobrze wsłuchać, a okazuje się, że właśnie te stare historie, wspomnienia z czasów P R L u, z wakacji nad Bałtykiem, z codzienności, która dziś wydaje się egzotyczna, fascynują młodsze pokolenia. Wnuki, które na co dzień patrzą w ekrany, nagle otwierają oczy szerzej, gdy babcia opowiada, jak kiedyś stało się godzinami w kolejce po cukier albo jak dziadek jeździł na rowerze do pracy trzydzieści kilometrów. Te opowieści dają młodym poczucie korzeni, a tobie w poczucie, że wciąż masz coś cennego do przekazania. Dlatego nie zamykaj się, nawet jeśli czujesz, że świat pędzi za szybko. Czasem wystarczy jeden telefon tygodniowo, jedna wspólna herbata, jedno jak tam u ciebie. I nieszczęście cofa się o krok. Trzecią rzeczą, na którą warto się skupić po osiemdziesiątce, jest świadome dbanie o to, co jeszcze możesz robić, a nie zamartwianie się tym, czego już nie możesz. Z wiekiem przychodzą ograniczenia, to naturalne, kolana bolą, wzrok słabszy, słuch nie ten co kiedyś. Łatwo wpaść w pułapkę myślenia, nie mogę już chodzić jak dawniej, nie mogę jeździć, nie mogę. Ale szczęście po osiemdziesiątce polega właśnie na tym, żeby spojrzeć inaczej, co wciąż mogę. Może nie możesz już chodzić na długie spacery, ale możesz przejść się po mieszkaniu kilka razy dziennie. Może nie możesz gotować skomplikowanych obiadów, ale możesz zrobić sobie ulubioną herbatę i przekroić kromkę chleba z masłem. Może nie możesz dużo czytać, ale możesz posłuchać radia albo audiobooka. W polskiej mentalności często jest tak, że jeśli coś nie wychodzi jak należy, to lepiej tego w ogóle nie robić. Ale po osiemdziesiątce trzeba być łagodniejszym dla siebie. Nieważne, że coś trwa dłużej, że robi się to powoli, że trzeba poprosić o pomoc. Ważne, że wciąż się robi, wciąż się żyje, wciąż ma się ten mały wpływ na swój dzień.
Ludzie, którzy potrafią się na to przestawić, czują się dużo szczęśliwsi niż ci, którzy siadają w fotelu i mówią, już nic nie mogę, to koniec. Bo to nie koniec, to tylko zmiana tempa, a tempo wcale nie decyduje o wartości życia. Czwarta rzecz brzmi prosto, ale wymaga odwagi, zaakceptować, że starość jest częścią życia, a nie jego końcem. Wielu seniorów po osiemdziesiątce żyje z myślą, to już niedługo, to już schyłek, po co się w coś angażować. Ten sposób myślenia sprawia, że każdy dzień staje się ciężki, jakby był tylko oczekiwaniem na koniec. A przecież można myśleć inaczej. Mam osiemdziesiąt lat, to oznacza, że przeżyłem tyle, ile wielu nie miało szansy przeżyć, widziałem świat, który się zmienił, mam wspomnienia, mądrość, spokój. To nie jest schyłek, to jest czas, który można przeżyć świadomie, z wdzięcznością za to, co było, i ciekawością tego, co jeszcze może przyjść. Kiedyś w polskich wsiach i małych miasteczkach starość była szanowana, ludzie po osiemdziesiątce mieli swoje krzesło przy stole, ich zdanie się liczyło, ich obecność była naturalna. Dzisiaj często czują się niewidzialni, jakby życie toczyło się bez nich. Ale to można zmienić, zaczynając od własnego nastawienia. Jeśli sam zaakceptujesz swoją starość, przestaniesz się za nią wstydzić, przestaniesz udawać, że wszystko w porządku, choć boli i jest ciężko, wtedy inni też zaczną cię widzieć inaczej. Nie jako kogoś, kto jeszcze jakoś się trzyma, ale jako kogoś, kto godnie i spokojnie żyje swoją jesienią życia. I wreszcie piąta rzecz, która być może jest najważniejsza, znalezienie w każdym dniu choć jednej drobnej radości. Po osiemdziesiątce wielkie wydarzenia zdarzają się rzadko, nie ma już ślubu dzieci, pierwszych kroków wnuków, awansów w pracy. Ale szczęście w tym wieku nie polega na wielkich wydarzeniach, tylko na małych, powtarzalnych chwilach, które potrafią ogrzać serce. To może być smak ulubionej zupy, którą ktoś zrobił dla ciebie. To może być ciepłe słońce na twarzy, gdy usiądziesz przy oknie. To może być wieczornek dobranoc od córki przez telefon albo uśmiech wnuka na zdjęciu przysłanym przez internet. To może być ulubiona piosenka, która przypadkiem zagra w radiu i przeniesie cię myślami o pięćdziesiąt lat wstecz. Kiedyś szczęście mierzyło się tym, ile się ma w dzieci, dom, samochód, urlop. Po osiemdziesiątce szczęście mierzy się tym, ile potrafi się docenić z tego, co wciąż jest. I właśnie w tym tkwi sekret: ci, którzy potrafią codziennie znaleźć choć jedną małą rzecz, która sprawia im radość, nie toną w nieszczęściu, nawet jeśli ciało boli, samotność dokucza, a lata mijają szybko. Gdy patrzysz wstecz na wszystkie te lata, na młodość, pracę, rodzinę, radości i tragedię, może czasem myślisz, czy to wszystko miało sens.
I właśnie tutaj tkwi jeszcze jedna ważna rzecz, o której warto pamiętać po osiemdziesiątce. Twoje życie ma ogromną wartość już przez samo to, że je przeżyłeś. Nie musisz niczego więcej udowadniać, osiągać, zdobywać. Możesz po prostu być i to wystarczy. Wielu starszych ludzi czuje presję, że muszą być pożyteczni, pomagać, zajmować się domem, wnukami, jakby ich wartość zależała od tego, ile jeszcze potrafią zrobić. A przecież twoja wartość tkwi w tym, kim jesteś, w twojej historii, w twoim doświadczeniu, w spokoju, który promieniuje z kogoś, kto już wie, co w życiu naprawdę się liczy. W polskiej tradycji zawsze było miejsce dla starszych, ich słowo miało wagę, ich obecność dawała bezpieczeństwo. Wróć do tego poczucia, nawet jeśli świat wokół wydaje się inny. Twoja obecność, twój spokojny oddech w pokoju obok, twój uśmiech, kiedy ktoś wpadnie w odwiedziny, to wszystko ma znaczenie. Nie mniejsze niż kiedyś, gdy byłeś w pełni sił. Po prostu inne. I gdy zaakceptujesz, że nie musisz już biec w zawodach życia, że możesz po prostu siedzieć na ławeczce i kibicować innym, w sercu robi się jaśniej. Te pięć rzeczy, codzienny rytuał, kontakt z drugim człowiekiem, skupienie na tym, co wciąż możesz, akceptacja starości i znajdowanie drobnych radości, to nie są skomplikowane zasady ani trudne zadania. To są proste, codzienne wybory, które możesz zacząć robić już dziś, niezależnie od tego, ile masz lat, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Każdy z tych wyborów to mały krok w stronę szczęścia, nie takiego głośnego, hucznego szczęścia z młodości, ale takiego głębokiego, spokojnego, które siedzi w sercu jak ciepła herbata w zimowy wieczór. Jeśli czujesz, że te słowa trafiły do ciebie, że coś w nich zabrzmiało znajomo, zostaw komentarz, napisz, która z tych pięciu rzeczy jest ci najbliższa, albo co ty robisz, żeby każdy dzień był choć odrobinę szczęśliwszy. Twoja historia może pomóc komuś innemu, kto też szuka odpowiedzi. Jeśli ten film dał ci coś dobrego, zostaw łapkę w górę i podziel się nim z kimś bliskim. Może właśnie ta osoba potrzebuje teraz usłyszeć, że po osiemdziesiątce życie wciąż może być piękne. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych rozmów o tym, jak żyć mądrze, spokojnie i z godnością w jesieni życia. Pamiętaj, nie jesteś sam, twoje życie ma sens, a każdy nowy dzień to prezent, który warto rozpakować z wdzięcznością i nadzieją.